Siemano, z tej strony Slenderx cztery pięć sześć i witam was yy, w prezentacji serwera TeamCraft dwadzieścia cztery. Yy, to jest serwer ogólnie, na którym jest siedem trybów gry, na którym, w którym jest Skywars, Cave Block, Creative, Watercraft, Skyblock, Survival i For Fun. I teraz tak. Może najpierw pokażemy spawn. Oczywiście tutaj nawet bez V I P-a można latać na spawnie. Spawn wygląda tak. Tutaj mamy podstawowe informacje o tym serwie, czyli strona, forum, sklep, kontakt na gadu gadu z właścicielem i TeamSpeak. Yy, I na TeamSpeaku też bywam, także możecie wbijać. I konkurs, że można nagrać film z serwera na YouTube i wygrać dwieście złotych. Więcej można na forum zobaczyć. A więc, jeżeli teraz zacznijmy może od trybu for fun. No i tutaj jest po prostu, dostajemy na start takie, takie rzeczy, dostajemy jeszcze zbroję, dostajemy dziesięć ten, nasiony, dużo. I ogólnie tutaj na, można stworzyć działkę, teleportnąć, znaczy stepnąć się na działkę, usunąć działkę, dodać kolegę, wymiar jest na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, informacje na Warp V I P, rangi kupuję, rangi inne kupujemy na zawsze, lista teleportów pod tym i graczy online aktualnie sto dwa. No nie będę przedstawiał, bo ja też sam na razie tego serwa jeszcze nie ogarnąłem. Także możemy teraz iść na jakieś inne, także yy, wróćmy się tylko na lobby. No tutaj jest powrót na lobby, tak. Yy, I pokażę, pokażę wam teraz tryb. Mm, o fuck. Dobra, więc wróciłem, także musiałem się po prostu zalogować, a nie chciałem pokazywać wam hasła. Więc drugim trybem jest survival, czyli taki klasyczny survival, jaki sobie gracie normalnie na tym, na singlu czy coś. No, dostajecie oczywiście ciepły hełm, ciepłą zbroję, spodnie i buty i dostajecie dosyć wytrzymałe rzeczy i dostajecie, jak wi-, widać, jakieś jedzenie, wodę, nasion dużo. W sumie to samo co ten. I teleporty są tylko. I komendy tutaj. Yy, informacje gildii. Na założenie gildii potrzebujesz raz x czterdzieści, diamentowy emerald, złoto, żelazo, perła. Yy, czterdzieści Diamentu, emeralda, złoto, żelazo lub perłu. Yy, szansa na zniszczenie obsydianu jeden procent T N T. Teleport, losowy punkt R T G O, statystyki P V P, stop kills, yy, informacje V I P, no takie jak zawsze, kupujemy na zawsze, lista teleportów, warpi, gracz online sześćdziesiąt pięć aktualnie jest. Yy, no dobra, no to teraz pokażę wam kolejny, yy, kolejny serwer, tylko będę musiał teraz znaleźć teleport, bo jeszcze nie, jak mówiłem, nie ogarnąłem do końca. Yy, to przy-, poczekaj. Dobrze, tak więc jestem, musiałem się przelogować, bo nie widziałem portalu, więc następnym trybem jest Skyblock. Czyli każdy wie, co to jest Skyblock. Tworzymy wra-, własną wyspę, dostajemy na start takie itemy. Ja już mam tutaj ten. Oczywiście swojej wyspy nie pokazuję, bo jeszcze nie zrobiłem, bo ja dopiero dzisiaj zobaczyłem ten serwer. I tak, stwórz wyspę is Island Create, powrót na wyspę is Home, z informacji V I P, ym, na Warp V I P, sklep, Warp sklep i online gracz czterdzieści dwa. Tutaj is Create, teleport, no to to samo, dodać gracza, akceptacja dodania, y, i wszystkie komendy pod isy. Strona teamcraft kropka p l, no dobra, to już to prawie to samo. I teraz są warpy na warp sklep, targ, wymieniarkę, P V P, generator, farmę i exp. Okej, także następnym trybem muszę się znowu zalogować. No dobrze, więc jestem, więc następnym trybem jest, yy, Watercraft. Dostajemy również jakieś wytrzymałe rzeczy, zbroje, buty i tu są chyba to samo, albo weszłem na niechcący znowu na, na Skyblocka, nie wiem. Nie, to jest Watercraft chyba. No tak. Okej, także w-, tak wygląda. Dostajemy jak zwykle coś, jakieś na start rzeczy. I teraz gdzie jest lobby? Powrót na lobby. Yy... Lobby. Dobra, ja się przeloguję znowu, bo ja, jak mówię, nie ogarniam jeszcze tego serwera. Yy, dobra, to więc kolejnym trybem jest serwer creative, czyli że po prostu mamy na nim creative'a. Aktualnie jestem na swojej działce. Robiłem przed chwilą konkurs na najładniejsze skiny. Jeszcze tutaj nie dokończyłem wszystkiego, także nie będę Ten na razie kończył i tak. Jak chcecie, to możecie na moją wyspę wbijać, ja robię codziennie jakiś konkurs skinów. I tak, czerwoną wełnę jak położę, to nie przechodzisz, zieloną przechodzę dalej. Tutaj to mój kolega wymyślił, z którym jestem na tym, na działce i tutaj jak położę to, to zastanawiam się. Tak już wiele razy dostali niektórzy ten, yy, wygrali u mnie, także wy możecie też yy, do mnie przyjść i zobaczyć. No okej, także wróćmy na spawn, na ten, na spawn creative'a i wróćmy sobie na lobby. Okej, następnym trybem jest Cave Block. Na razie też nie ogarniam, co to jest Cave Block, ale jak widzicie, to chyba chodzi o to, że się w cave'ach coś robi. Tak, chyba to. I tutaj dostajemy znowu na start yy, zbrojkę. Mamy trzy mikstury nie, yy, widzenia ciemności, trzy, yy, trzy zupki grzybowe i tele, troszkę teleporty, oczywiście też jakieś itemy. Okej. Yy, Okej, to teraz się wróćmy znowu na lobby. Okej, kolejnym trybem po Cave Blocku jest Skywars. Skywarsy każdy już wie, co to jest. Wskakujemy po prostu tutaj i teleportuje nas od razu ten. Tutaj za punkty można sobie kupić yy, jakieś rzeczy. No i w sumie mogę jedną arenkę zagrać. Za dziesięć sekund rozpoczyna się. Także dziesięć. No, ktoś wyszedł. Znowu za dziesięć sekund. Okej. No znowu za dziesięć sekund. To jest, także poczekamy sobie chwilę. O dobra, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Znowu ktoś wyszedł, naprawdę. O nie, no znowu wyszedł ktoś z gry. No dobra, to ja nie będę wam pokazywał. A nie, dobra, może jeszcze zdążę. Także powodzenia. No ogólnie tutaj są jakieś te, jakieś ten, ja tej mapy nie ogarniam, bo nigdy nie wiem, gdzie są skrzynki. O cholera. Bo ja, e, tu nie ma skrzynek. Dobra, to, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam dosyć fajny serwer, ja jeszcze cały czas go nie ogarniałem. Całego go nie ogarnąłem, ale mam nadzieję, że spodobał wam się ten serwer, będziecie na nim grać. Z tej strony Slender X cztery pięć sześć. Do zobaczenia, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. No i do widzenia.